To wydarzenie na skalę światową. Rusza pierwsza tak wielka w historii Polski promocja naszego kraju w Europie. Polska Organizacja Turystyczna w ramach programu Innowacyjna Gospodarka otrzymała 30 milionów euro. Przez najbliższe 3 lata o Polsce będzie głośno. Cała akcja rozpoczyna się od wypłynięcia żaglowca po krajach Unii Europejskiej.
Odwiedzimy 8 państw i kilkanaście portów, w których odbędą się duże wydarzenia promujące Polskę. Promujące Polskę, tym razem ze względu na rok chopinowski, przede wszystkim z Chopinem na czele, bo pamiętajmy, że właśnie ten aspekt kulturowy jest bardzo ważny. To interesuje turystów.
Załogę żaglowca stanowić będą tak zwani ambasadorzy, którzy o naszym kraju będą opowiadali naszym sąsiadom. Zostali wybrani w konkursie spośród kilkuset innych zgłoszeń.
Pierwszym etapem było wysłanie własnego filmu promującego własny region. Z tych ludzi było wyłonionych 8 osób i później co tydzień odrzucaliśmy dwie osoby, aż została nam dwójka, która popłynie jachtem żaglowcem Fryderyk Chopin w rejs po Europie promować Polskę. To będą specjalne takie duże eventy muzyczno-kulinarno-krajoznawcze.
Będziemy mieszkali na statku, w małej kajucie, ale oprócz tego my będziemy normalnie członkami załogi. Tak jak tutaj mam napisane, jestem crew, więc normalnie będziemy mieli obowiązki, musimy nauczyć się wielu rzeczy. Ja nigdy w życiu nie żeglowałam. Przez moment tam byłam na dezecie, ale to przecież zupełnie coś innego. Więc jestem przekonana, że niestety w pierwszy dzień choroba morska gwarantowana. Mam tylko nadzieję, że szybko minie.
Myślę, że nie mam choroby morskiej, że poradzę sobie z przeciwnościami, jakie stawia morze, jakie stawiają warunki na morzu, bo na pewno będą trudne, na pewno będzie to od nas wymagało nawet i poświęceń, nawet i ciężkiej pracy, która występuje na żaglowcu. Ale mam nadzieję, że będę miał siłę reprezentować nasz kraj godnie, zachwalać jego walory.
A jest co promować, bo mamy i morze, i góry, i przepiękne lasy. Ale nie tylko.
Pamiętajmy, że na turystykę składa się wiele elementów. To oczywiście nasza historia, tradycja, ale również kultura i przede wszystkim my sami, czyli ludzie. Takie badania, które realizowaliśmy przed tym projektem, już pokazały, że Polacy stanowią ten olbrzymi potencjał i właśnie przez pryzmat Polaków możemy również promować Polskę i budować jej atrakcyjność. Także konkurować możemy, natomiast na pewno trzeba szukać ciekawych i takich innowacyjnych, bo teraz to jest bardzo modne słowo, pomysłów.
Bo konkurencja jest dosyć silna, więc rzeczywiście trzeba czymś szczególnym zainteresować tych, do których kierujemy akurat ten przekaz.
Ja myślę, że na pewno nie mamy się czego wstydzić, a jeżeli chodzi o produkt turystyczny, to powiedziałbym, jesteśmy w czołówce europejskiej. Jeżeli chodzi o bazę noclegową, to w ścisłej czołówce europejskiej. My jako Polacy często nie doceniamy tego, co mamy na miejscu, a nam jest o tyle łatwiej to ocenić, gdyż mamy bezpośrednie relacje właśnie tych osób, które po raz pierwszy odwiedzają nasz kraj. A według ostatnich badań ponad 80% turystów, którzy pierwszy raz przyjechali do Polski, zaznaczyli oni najwyższe noty w tabeli pod tytułem czy jesteście zadowoleni z tego, co tutaj spotkaliście, otrzymaliście, zobaczyliście.
Trasę żaglowca oraz informacje o akcji można znaleźć na stronie internetowej pod adresem www.pot.gov.pl.